Witam, szanowni państwo. Jestem na spacerku, że tak powiem. A może będzie śnieg padał, bo tak leciuteńko pruszy. Dzieciaki mają zjazd. Gdziekolwiek śnieg, to od razu zjeżdżać. No takie życie jest, no. Też byłem taki. Ściszę ten radiotelefon, bo chłopaki gadają z Polski. Ja na razie idę tutaj. Już ubrany byłem wszystko. No mówię, kurczę, co tak cieniutko mam na kolanie lewym. Ja patrzę, a ja nie mam tego rękawa. Kurczę, rzeczony. Chciałem się rozbierać i na nowo, że tak powiem, ubierać. Co tu za jest jakieś takie długie, to patyk jest. Zaraz muszę kurtkę wziąć. Troszeczkę. Jest na standardzie, cały czas mam na standardzie. <clears throat> Nie jakieś tam dodatkowe kolory, ale będę próbował w następnym <clears throat> filmiku. Zobaczę to ustawienie. Jeszcze jedno, bo są trzy ustawienia.
To moja, moja siostra wymyśliła takie konio.
Chłopaki z sankami i coś tam jeszcze targają. No jest jeden stopień. Tylko nie wiem, czy mrugało, czy na plusie, czy na minusie. Bo u mnie wyświetlacz nawala, no to już jak się trochę rozgrzeje, to to jest czterysta siódemka. Wszystkie modele mają ten sam problem. Że wyświetlacze jak dostają ciepła, to zaraz zmieniają kolor, są rozma- rozmazane i nic nie widać. Muszę ten problem rozwiązać sobie, kochani. Co by to nie było. Ile mamy? Jeszcze troszeczkę ponagrywamy, bo, bo jak jest na minutkę, to short robię z tego. Przypominam się, kochani moi, co wy jakieś stare urządzenia <clears throat> niesprawne, C B radio, radiotelefony, jakieś inne, et cetera. Sprezentujcie mi, że tak powiem. Jakoś wspomożenie będzie. Nie mam konta w banku. <clears throat> Nie mogę podać, bo nie konta, a zakładać nie będę, bo <clears throat> mi już niepotrzebne jest, tak mówiąc szczerze.
Tylko adres jest, no to na... nie będę prosił o pieniądze, bo, bo jakoś nie mogę. Natomiast takie właśnie inne rzeczy bym ewentualnie naprawił. Pozbył się wtedy i byłoby na paliwo, żeby pojechać jakieś filmy ciekawe dla was nakręcić. <clears throat> Obserwuję zasób z emerytury się pomału już kurczy, że tak powiem. Na razie to jeszcze jako tako. Dobra, chyba będzie śnieg padał, tak mi się coś wydaje. Moment, muszę zapiąć kurtkę, rękawiczki ubrać, to muszę przerwać na chwilę.